Jest SmartMe, jest i robot odkurzający. Tym razem mam dla Was robota odkurzającego AENO. To ci, którzy zrobili tak piękny grzejnik, że stwierdziłem, że muszę mieć grzejnik w domu, mimo że tak naprawdę nie potrzebowałem, ale był tak ładny, że musiałem go wziąć. A dzisiaj mam od nich robota odkurzającego i to jest jego recenzja. AENO to firma, którą poznałem całkiem niedawno, głównie z powodu tego grzejnika, o którym wam wspominałem, który jest najpiękniejszym grzejnikiem na całym świecie i poza tym jest smart i jest boski, ale nie był to jedyny sprzęt, który od nich dostałem. Dostałem również robota odkurzającego. Robota odkurzającego z funkcją mopowania, takiego, którego tutaj widzicie i którego Wam dzisiaj przedstawię i zrecenzuję, powiem, jakie są jego zalety, jakie są jego wady, dla kogo jest, dla kogo nie jest, bo jest to, no właśnie, taki robot podstawowy, tak bym go nazwał, a my zaczniemy od jego wyglądu. Robot jaki jest, każdy widzi. AENO stwierdziło, że nie będzie udziwniać, nie będzie Samsungiem, który stwierdził, że połączy robota odkurzającego z T trzydzieści cztery, tylko po prostu zrobił zwykły robot odkurzający. Więc jeżeli szukacie czegoś klasycznego, AENO da radę. Mamy tutaj robota z lidarem, czyli tutaj tą wieżyczką u góry, która swoją drogą plus dla AENO nie jest czerwona. Praktycznie wszyscy producenci, którzy biorą lidary prawdopodobnie z jednej fabryki w Chinach, gdzie malują czerwonym, bo taką akurat mają farbę pod ręką. Tutaj AENO postawiło na kolor czarny, dzięki czemu on się bardzo fajnie komponuje z całą resztą. Plus. U góry znajdziemy trzy przyciski. Przycisk włączenia, przycisk powrotu do bazy oraz przycisk łączenia z Wi-Fi. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o przód. No jeszcze logo AENO, bo tutaj wszystko mamy na stałe. Swoją drogą to jest szkło i bardzo ładnie wygląda. A gdy sobie spojrzymy do podwozia, to tak, po pierwsze mamy dwie szczotki boczne. Nie jest to jedna szczotka boczna, czego z-, no nie lubię, bo wolę, gdy są faktycznie dwie. Mamy tutaj dwie, on bardzo fajnie wtedy jest w stanie pobierać brud i podawać do głównej szczotki z obu stron. Poza tym są nawet opisane L, R, left, right, tutaj również. A, więc plus, że, że AENO jeszcze nawet tam to ekstra podpisało. A tu jest szczota główna, która jest z jednej strony z włosiem, a z drugiej z gumą. Możemy ją łatwo sobie tutaj wyciągnąć za pomocą tego elementu, ale nie będę jej teraz stricte wyciągał, żeby Wam pokazywać. Niemniej jednak AENO wzięło, moim zdaniem, sprawdzone rzeczy z wielu różnych robotów i wsadziło do jednego. Czyli mamy dobrą szczotkę główną, mamy dwie szczotki boczne. Czegoś więcej potrzebować? Moim zdaniem nie.
Przejdźmy zatem do głównego pojemnika na odpadki. Pojemnik na odpadki czarny, pojemność sześćset mililitrów. Gdy go sobie otworzymy, to tutaj znajdziemy filtr, który jest w ogóle pod takim ciekawym kątem. Nie wiem dlaczego. Podejrzewam, że jakiś powód jest. Pewnie jest to kwestia, nie wiem, obstawiam, że grawitacji, opadu, to, że jest pod takim kątem, albo designu, bo wygląda całkiem ładnie. Ma też tutaj taką siateczkę. Tu filtr, a tutaj samo otwarcie. Bo to nie jest to robot z stacją do samoopróżniania, więc prawdopodobnie po każdym, ewentualnie po dwóch odkurzaniach trzeba będzie otwierać, wyciągać i odpadków się pozbywać. Jeszcze jeżeli chodzi o samego robota, to przód, ta biel z czernią ładnie się komponuje, a poza tym mamy to obite gumą. Dzięki temu, kiedy robot dobije do czegoś, to ani nie obije nam mebli, ani nie obije się sam. Czasem jest to tak, że roboty mają po prostu zwykły plastik, błąd. Tutaj znowu AENO wiedziało, że jest fajnie dać taki pasek gumy, dzięki czemu on się e, po prostu obije poprawnie. Idziemy do drugiego pojemnika, czyli pojemnika na wodę. Pojemnik na wodę jest niebieski, no bo woda jest niebieska i nawet szmatka jest niebieska. To co? Pokazujemy. Szmatka przyczepiana na rzepę. Trzy główne rzepy, tu, tu i tu, a także idąca przez cały rzep główny. Mocno trzyma, dobrze trzyma, a poza tym szmatka ma dosyć dużą powierzchnię, dzięki czemu jest w stanie zmopować więcej niż typowe roboty. Jeżeli chodzi o jakieś konkretne, no to tutaj nie mam jak konkretne ile to jest wielkości, ale z tego co miałem naprawdę już tych robotów trochę dużo, to jest to spora szmata. Poza tym ma sześć filtrów, którymi podaje wodę, a my przechodzimy właśnie do głębi. Tutaj znajduje się otwór, którym wlewamy wodę. Ja Wam rekomenduję w tym robocie raczej wlewać samą wodę niż wodę z detergentami, nawet takimi em, teoretycznie do robotów odkurzających, bo mimo wszystko to może zapchać te filtry. A to są stosunkowo proste filtry, bo tutaj nie mamy żadnego systemu dawkowania tej wody, tylko ona po prostu przecieka, więc jak one nam się zapchają, to, to będzie po prostu kiepsko działać. W tym miejscu znajdziemy jeszcze miarkę, która nas informuje o tym, ile wody już tam się znajduje, maksymalnie trzysta pięćdziesiąt mililitrów. I w tym miejscu mniejszy pojemnik na odpadki, no bo wiadomo, że odkurzaczek mopuje, to przy okazji też trochę odkurza i trochę tych śmieci jest w stanie zgarnąć. To tyle, jeżeli chodzi o sam pojemnik. Jeszcze stacja. Stacja jest stosunkowo prosta, tak jak w sumie cały robot. Tak jak możecie zobaczyć, jest to stacja, której on na nią najeżdża. W tym miejscu się znajdują te elementy do ładowania.
I tak naprawdę w ten sposób on będzie wyglądał w Waszym mieszkaniu. No ale też jest biało-czarna, cały robot jest biało-czarny, więc fajnie, estetycznie to wygląda. Robot jest ładny, prosty, typowy robot z lidarem. No to co? Przechodzimy do jego specyfikacji technicznej. Robot ma filtr wstępny oraz filtr HEPA dwanaście. Maksymalny poziom hałasu do, do sześćdziesięciu pięciu decybeli. Nie jest ani specjalnie głośny, ani specjalnie cichy. Powiedziałbym, że po prostu średnio. Czas pracy sto trzydzieści minut, czyli mieszkanie do stu dwudziestu metrów kwadratowych powinien ogarnąć, bo mniej więcej wychodzi jeden metr kwadratowy na minutę. Pojemność akumulatora to jest trzy tysiące miliamperogodzin, sporo, wydaje mi się, że przeważnie to jest około dwa i pół tysiąca miliamperogodzin, więc mamy pięć stówek z zapasem. Czas ładowania od zera do bohatera to jest pięć godzin. Przewód do tej stacji ładującej to jest półtorej metra. Ma stację dokującą, nie mylić ze stacją do samoopróżniania. No i w opakowaniu dostajemy zbiornik na wodę, pojemnik na kurz, stację dokującą, ładowarkę z adapterem, dwa filtry wstępne i HEPA dwanaście, narzędzie do czyszczenia, szczotkę główną, dwa razy nakładki z tkaniny i cztery razy szczotki boczne. Jego wymiary to jest trzysta trzydzieści milimetrów na dziewięćdziesiąt sześć na trzysta trzydzieści, czyli typowe kółko, waga dwa przecinek siedem kilograma i gwarancja dwadzieścia cztery miesiące. No to panie odkurzaczu, jak pan odkurza? A odkurza on standardowo. AENO postawiło na ewolucję, dopracowanie pewnych elementów, a nie rewolucję, więc żadnych, żadnych różnych dziwacznych feature'ów nie znajdziemy. Co za to znajdziemy, to stabilne dwa i pół tysiąca paskali, dzięki któremu on wciągnie wszystko, co tam leży na podłodze, łącznie z igłami z choinki, przetestowane, sprawdzone dosyć dobrze. Jeżeli chodzi o czas odkurzania, to trzydzieści cztery metry kwadratowe odkurzył przez mniej więcej trzydzieści siedem minut, czyli koło tej minutki na metr kwadratowy, tak jak Wam wspominałem, zeszło mu dwadzieścia procent baterii, dwadzieścia procent razy trzy, no to wychodzi nam te okolice stu dwudziestu min-, stu trzydziestu minut, stu dwudziestu metrów kwadratowych mniej więcej. Więc to wszystko, co mówi producent, to, e, się tutaj z tym zgadzam i podpisuję. Więc jeżeli szukacie sprawdzonej konstrukcji, która dobrze, e, podkurza, nie mam problemu z, e, progami. Ja nie mam jakichś specjalnie dużych progów, ale z moimi takimi wypukłymi nie było problemu. Szybko był w stanie zmapować całe mieszkanie, nie obijał się o nic, nie wplątywał się zbytnio w kable. On nie ma tych kamer trzy D, które powiedzą Wam, że tam leży, e, skarpetka, ale porządnie posprząta mieszkanie. Było odkurzanie, czas na mopowanie.
Jak mopuje AENO? Mopuje w stylu tych wszystkich tego typu robotów odkurzających, czyli bardziej zwilża nam podłogę, przeciera ją, niż faktycznie mopuje. Czyli to nie jest tak, że będziecie mogli odstawić mop w kąt na sto procent i o nim kompletnie zapomnieć. Nie, ale pozwoli Wam odświeżyć podłogę. Czyli zamiast na przykład myć raz w tygodniu, myć co, co, codziennie w ciągu tygodnia, no to tutaj powiedzmy, że będziemy nie myć porządnie ją raz w tygodniu, a robot spokojnie sobie poradzi z wszystkimi pozostałymi i ją nam ładnie odświeży, dzięki czemu ona będzie cały czas w miarę czysta. Jeżeli chodzi o jakiś taki zaschnięty brud albo coś bardziej, co się rozleje, no to z tym już może być większy problem, bo on też nie ma jakiegoś specjalnego systemu właśnie wprawiającego nam tą szmatkę w, w wibrację, więc on tego dobrze nie doczyści. Bardziej, no mówię, to jest typowe przetarcie podłogi, funkcja dodatkowa do odkurzania niż sama główna część to jest mopowanie. Czas przejść do aplikacji AENO. Aplikacja nazywa się tak samo jak producent, więc nie będziecie mieli problemu z tym, żeby ją znaleźć. Już widzicie to, co ja widzę, czyli um, mój vacuum cleaner, który się aktualnie y, ładuje. Tak jak możecie zobaczyć, mamy mapkę. Mamy mapkę, w której możemy podzielić sobie wszystko na pokoje. On sam to zresztą podzielił i nawet dobrze mu wyszło. Jedyne miejsce, gdzie powiedzmy miał problem, to jest akurat moje łóżko, które faktycznie jest specyficzne, ale poza tym bardzo fajnie wydzielił łazienkę, wydzielił garderobę, więc ok. Więc co możemy mieć i co, co zobaczymy w swojej, swojej aplikacji? Po pierwsze, z każdego z tych pokojów możecie zobaczyć kropelkę i wiatraczek. Co one oznaczają? Otóż one oznaczają tyle, że możemy ustawić w każdym z tych pomieszczeń trochę co innego. Na przykład w łazience zależy nam na tym, żeby mopował z większą mocą, a w korytarzu, który nas wprowadza do mieszkania, zależy nam na tym, żeby odkurzał z większą mocą. Na przykład. No i dzięki temu, że sobie tak to podzielimy, to możemy ustawić różne tryby działania w różnych pomieszczeniach. Plus, co znajdziemy tutaj niżej, to ile ostatnio odkurzał, jeżeli chodzi o czas, metry kwadratowe i jaki jest aktualny poziom baterii. Klikając Restricted Area możemy sobie zaznaczyć albo jakąś zonę, gdzie on nie ma, no właśnie, albo odkurz, albo mopować stricte, czyli to sobie, to co widzicie teraz, to on nie może w danym miejscu mopować, a druga to nie może ani mopować, ani odkurzać. Czyli na przykład w tym miejscu nie chcę, żeby on mi ani odkurzał, ani mopował, bo mam tam choinkę, a tutaj ten wyższy nie chcę, żeby on mi tutaj mopował, bo mam tutaj dywan, na przykład. Poza tym mamy również wirtualne ściany, czyli mogę sobie narysować ścianę i on za nią nie wiedzie. Przetestowane, działa bardzo fajnie. Więc wróćmy sobie jeszcze z powrotem do aplikacji.
I tak, Configure Map, czyli możemy sobie skonfigurować naszą mapę. Tutaj mamy różnego rodzaju opcje. Możemy podzielić pomieszczenia, połączyć, dać im nazwy, ustawić kolejność odkurzania, czyli stwierdzamy, że nie chcemy odkurzać tak, że on zaczyna od pomieszczenia, w którym jest i potem najbliższe i tak dalej, tylko chcemy na przykład, żeby od najdalszego albo w jakiejś konkretnej kolejności. Wszystko to mamy. No i mamy opcję ustawień, do nich za chwilkę dojdę. Na samym dole mamy tak. Mamy auto, czyli on wtedy się uruchomi i zacznie odkurzanie. Mamy Point and Go, czyli ustawiamy jakieś konkretne miejsce, na przykład tu i każemy mu w tym miejscu posprzątać. Mamy room, czyli sobie wybieramy, które pomieszczenie on ma nam posprzątać. Mamy zone, czyli sobie tworzymy takiego kwadracika, gdzie on ma rozpocząć odkurzanie. No i to base, czyli to jest powrót do bazy. No to możemy teraz przejść do ustawień. Co mamy w ustawieniach? Opcję manualnej kontroli to jest już w większości robotów. Opcję sterowania mapami, czyli możemy sobie wykasować naszą mapę, żeby sobie stworzyć całkiem nową. Na przykład gdy go przeniesiemy do innego domu. Możemy sobie znaleźć nasz vacuum cleaner.
I'm here.
A jak ładnie, nie? Patrzcie, jeszcze raz zrobię.
I'm here.
A jak fajnie. Mamy harmonogram, czyli możemy sobie tutaj ustalić, w jakie dni, w jakich godzinach on będzie jeździł i z jakimi trybami. To również. Idąc dalej, yy, mamy moduł, czyli to jest, on aktualnie nie, nie odkurza, ale to, czy ma być na średnim, yy, niskim czy turbo. Tak samo mamy poziom wody. E, możemy tutaj Resume Aborted Cleaning, czyli żeby on wznawiał odkurzania, które zostały przerwane. Mamy opcję języków. Jest ruski, niemiecki, włoski, hiszpański, francuski, japoński i angielski. Ja używam akurat angielskiego. Mamy log, czyli to ile razy on i gdzie tam od, odkurzał w ostatnim czasie. Mamy poziom zużycia wszystkich części jego, tryb nie przeszkadzać. No i opcję, żeby on mopował w jodełkę. Czym jest opcja mopowania w jodełkę? To jest tak, że on idzie od lewej do prawej, a nie przeciera, więc ja zawsze wolę mopowanie w jodełkę. Czytałem ostatnio, że niektóre osoby mają z tym problem, nie lubią, nie wiem, ja jakoś lubię. No i poza tym mamy jeszcze takie podstawowe opcje o tym odkurzaczu. Możemy mu zmienić nazwę, możemy go dodać do Alexy albo do asystenta Google, to za chwilkę Wam pokażę. Włączyć notyfikację, kiedy będzie wyłączony, żebyśmy dostawali um, powiadomienia. No i to jest w sumie tyle. No to co, przejdźmy jeszcze dalej.
Przechodząc dalej, wchodzimy w świat asystentów. Robot ma wsparcie dla Google Home i Alexy, nie ma wsparcia dla HomeKit z tego powodu, że HomeKit nie ma wsparcia dla robotów odkurzających, więc ma AENO wsparcie dla wszystkiego, co jest istotne, jeżeli chodzi o asystentów. Więc tak, tu już możecie zobaczyć mojego vacuum cleanera, który się znajduje w Google Home w pokoju i mogę go odpalić w tym miejscu.
Start mopping. Returning to charging station.
I wrócił pięknie. A ja, a ja jeszcze przejdę do Alexy, żeby Wam go pokazać również w tym miejscu.
Start charging.
Też mamy vacuum cleaners, jest i nasz robot. Przy vacuum cleaner AENO, co jest istotne, nie jest on dodawany poprzez aplikację, poprzez urządzenia, tylko poprzez skillsy. Ale to już Was odsyłam do mojej recenzji pisemnej, żebyście zobaczyli, jak dokładnie dodać ten robot do Alexy, tak żeby on się pokazywał również w tym miejscu. To tyle, jeżeli chodzi o asystentów, bo możecie zobaczyć, że to po prostu działa. Czas na werdykt finalny dla AENO R C dwa S, bo tak się nazywa oficjalnie ten robot. Ha. Jego cena tysiąc pięćset złotych. Więc jeżeli szukacie dopracowanego, dobrego robota odkurzającego, bez stacji do samoopróżniania, bez jakichś fancy bajerów, tylko taki, żeby po prostu ruszył, jechał, odkurzył, co miał odkurzyć, przetarł podłogę tam, gdzie trzeba i ładnie wyglądał, to AENO zrobiło całkiem fajnego robota. Ich aplikacja jest dobra, więc tutaj nie ma się kompletnie do czego przyczepić. Mamy wszystko, czego byśmy od niej oczekiwali. Robot daje radę, dobrze odkurza. Wydaje mi się, że tyle. Jesteśmy trochę przebodźcowani wszystkimi nowinkami i takimi super, e, hiper robotami, które są zasypywane, a czasami ktoś chce po prostu mieć dobry robot w domu, który będzie odkurzał i nie będzie na przykład zabierał bardzo dużo miejsca, bo stacja, nie ukrywajmy, sporo tego miejsca zabiera. Wtedy może się skusić na takiego AENO, a ja serdecznie dziękuję Wam za dzisiejszą recenzję. Jak zawsze wpadajcie na nasze pozostałe filmy, lajkujcie je, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia na SmartMe.